W Stumble Guysie. Zapraszam serdecznie do oglądania. No taki tu zwyczajny chłopak, to każdy go ma, bo to jest podstawowy skin. I dodatkowo jeszcze dostaje się dziewczyna na start. Burmistrz, naprawdę co tu dużo mówić, przekozacki skin. Bardzo wam go polecam, jeśli chodzi o zakup albo odblokowanie. Strażak, też spoko skin. Tu musicie przyznać rację. Tutaj mamy typa z taekwondo, ja tak na niego mówię.
Ten typ, tu.
No fajny skin, naprawdę. Tutaj mamy budowlańca, też spoko. Jest. Mam nadzieję, że tu wyraźnie dobrze widać wszystkie będzie skiny. I między innymi pielęgniarka. Też naprawdę fajny skin. Farmer, no to już taki bardziej średniawy, ale no nie mówcie, że nie macie farmera, każdy go ma. Kucharz, no też fajny skinek. Kurczę, z nich to jeszcze jaki włosaty kucharz. XD. Podróżnik, no też spoko. Mam nadzieję, że to jest podróżnik, bo ma się tak mi się przydaje, wydaje. I samurajka, no co ja tu dużo będę opisywać, no po prostu najzwyczajniej w świecie samurajka. Żołnierz, no naprawdę też fajny skin. Jak w ogóle co to ma na mordzie to zielone. I tą kartę tu. Może widzicie, może nie. Pływak, no też naprawdę spoczko skin. Tylko szkoda, że w połowie jest goły. Wszystko gacie zabrakłoby zdjąć. Panie Janie. Bokser, też spoko skin. O, i widzicie, jaką tu ma fajną gwiazdkę. Podbite oko. No, powiem wam, naprawdę wygląda jak bokser. Prawdziwy. Tutaj mamy takiego, tego, który się ubrał na zimowo. Naprawdę mega fajny skin. W większości jest to niebiesko-biały, ale dobra. Pływalka, no też. No też, ta w wersji dziewczyny, ten w wersji dziewczyny. No to co ja mówię, zresztą nieważne. Clown. Też spoko skin, naprawdę fajny. Taki. No dobra, nieważne. Wiecie, może go lubicie, może nie. Dziadek. No to już jest mocno średni skin. No nic tu w nim nadzwyczajnego ja przynajmniej nie widzę. Oficer, też spoko skin. Naprawdę, ale tu... No. Oj, tu chyba sobie zaszalał rock'n'rollerkiem. Jakie włosy, jaki wygląd. Rock'n'rollowiec, kozacki skin. Wiking, no świetny, taki duża broda dosyć. No widać, że to jest wiking.
Gwiazda, no. Fajny skin z okularkami przekozackimi. Dodatkowo jest ubrany faktycznie jak gwiazda. Widać, że te ciuchy są dość drogie. I tu mamy czarodzieja. No, zwyczajny czarodziej. Ta czapka jest jego naprawdę wysoka i spoko skin. Rycerz. Naprawdę długo na niego polowałem. Nie wiem, czy wiecie o tym. Pirat. No też spoko skinek. Zawsze jest. Tu oczywiście opaska na oko jak na każdego i czapka. No, każdy pirat to ma. No tu nie opiszę tego, bo nie wiem, co to jest. XD.
Jakiś rycerz.
Bo ja wiem. Może jakiś... Nie wiem. <laughs> Typ.
Wojownik.
Motorzysta. Też naprawdę przekozacki skin z kozackimi barwami. Polecam. Czekajcie. Polecam. Polecam, polecam, polecam. No przybliż to. Dzięki. Joker. Naprawdę fajny skinek. Jeśli lubicie jak takie seriale, gdzie są klauny czy Joker, to naprawdę wam się taki skin spodobają, więc no. Złodziej, też fajny skin. Ale nie radziłbym wam grać. W ogóle tu jest numer 103, nie wiem, co to ma oznaczyć. Może to są jakieś cyfry 103, nie wiem. Piłkarz argentyński, tu chyba Leo Messi z dziesiątką. <laughs> Nawala. Mordy. I to najdziwniejszy skin, nie wiem w ogóle, co to jest, ale no nawet fajny, nie?
Jakiś płetwonurek.
Yeti brązowy naprawdę. Wolę tego białego, ale nie mam go w szafce, jak widzieliście. Nie mam go. Ale ten też nie jest jakiś bardzo zły. Tutaj mamy świętego Mikołaja, naprawdę mega fajny skin, ale niestety święta się skończyły, no. Zwyczajny Mikołaj i tu jeszcze pomocnik. Tu, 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 tu. Mumia. No to naprawdę spoko, nawet spoczko skin, ale bardzo halloweenowy, trochę straszny. Co on tu ma? Nie wiem. Futbolista. To jest napisane GUI 3 numer. Naprawdę spoczko skin, niedawno go zdobyłam. Jakbyście chcieli nie wiedzieć, barwy żółto-zielone. No. Wiedźma, czarownica, jak to woli. Oczywiście z taką długą czapką, naprawdę spoczko skin, ale jest to bardzo halloweenowy we przebranie.
Czarodziejka jakaś chyba.
Nie wiem, oj, oj, kurczątko. Kurczątko, które się wykluwa z jajka. Skin z tej aktualizacji może sporo osób z was go nie mieć, ale nawet mnie to ani troszkę nie zdziwi.
Kosmita też jest dla mnie warty, bo on jest naprawdę drogi, ale przyznaję się, że wygląda jak chudzinka. Dobra, król, naprawdę przekozacki skin. Masz szafę, szartę taką czerwoną, koronę. No naprawdę. I tu jeszcze naprawdę też mega fajny skin list, którego aktualnie zużywam. Też z tej aktualizacji na pewno jeszcze mniej osób niż kurczątko może go mieć. Kolor. I tu są... Kurde, muszę wybrać jakiegoś człowieka. Wezmę króla. Takie jest. Zwyczajne. To jest takie bardziej jasne. Tak prezentuje się. To jest brązowe. Pomarańczowe. Zielone. Czarne. Niebieskie. Dziwne to naprawdę. I czerwone. Dobra, już mogę wybrać sobie lisa z powrotem. Emotki to tu tak jeszcze zadowolony trochę. Płacząca emotka to jest to. To jest to zresztą, to o. To jest płacząca emotka. Tu jest tu, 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 tu. To jest taka z okularkami. I tu łapka w górę, żebyście jeszcze dobrze widzieli, to jest taka, no taka wesoła trochę, płacząca. A i tu, i tu, i tu jakieś sloty. Hi, haha i GG's. Animacje tam takie. To jest na przykład podstawowa, mam taką animację, poczekajcie. Wygranej oczywiście. Taką. I jeszcze taką, którą aktualnie używam. Jeszcze wśród pers mam taką zwyczajną i haha. Dobra. Filmik trwa już prawie 8 minut, ale mimo tego i tak sobie jeszcze zagramy. Trzeba to jakoś dobrze ustawić. Mam nadzieję, że wyraźnie będzie wszystko widać i mnie dobrze słychać. Tak jak na ostatnim filmiku. Ale tu może być lepsza lub gorsza jakość, sam nie mam zielonego pojęcia. Spin go round, okej. Dobra, ja się ciągle patrzę na kamerę, ale dobra, już jesteśmy w rozgrywce, więc tu nie ma czasu na zagapianie się. No, puśćcie mnie, dziękuję. Dobra. Idziemy. No naprawdę. Mój poziom jest całkiem wysoki, więc... No. Potem jeszcze wam powiem, jaki jest mój najbardziej ulubiony, najbardziej i najmniej ulubiony skin w tej grze i pokażę wam jeszcze mój profil. Koronek nie mam za wiele, ale puszki najwięcej mam w całej swojej klasie. Okej, przeszłam pierwszą rundę.
Więc oglądamy sobie jakiegoś typa z podstawowym skinem, który już odpadł. Dobra, ja jestem tu. Tu jak widać. Nie przychodźcie mi te głupie wiadomości. Półfinał. Dawno nie miałem tej piłki nożnej, ale w sumie first life. Dobra. Tu musimy się wziąć w garść. Bo... <laughs> O Jezu! Na sam początek nie za miły start. No tu na ledwie trochę, no tu... No wytyfy! Wytyfy!
Za wcześnie było. Na samej krawędzi skocz. Bliżej rozpędź się, bliżej krawędzi, wtedy skocz. Bo będzie miał wtedy większy rozstęp.
Nie, to jest za nisko. Chyba coś... O, tu jest! Szansa, szansa, dobra. Teraz musimy szybko to nadganiać, bardzo szybko. Pędem praktycznie. No niech to szlak. Kurde, już połowa miejsc zajęta, a ja dalej nie przeszłem coś, co jest naprawdę podstawowe. Dobra, i tak przegrałem, ale chociaż chcę to przejść. No nie udało mi się, nie zdążyłem. Oczywiście ten film będzie trwał z 15 minut. Ale dobra, nie ma to się załamywać. Jezu, nie! Miałem wam powiedzieć. Mój ulubiony skin to jest Ninja. Przekozacki jest, to nie mówcie mi, że nie. A najmniej ulubiony to aktualnie ta świnia. Brzydki jest. Jeszcze nie. Shop i tu takie skiny w sklepie, ale profil. Taki jest mój profil, sorry, mam lekki katar. Jak co? Cannon Climb. Dobra. Wow! Dwie kule, z których praktycznie było mi zabrakło milimetry, żebym dostał.
Dobra, zagrałem to dosyć sprytnie. Aj! Oj, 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 nie, nie, nie. Kurczę, to jest najgorsze, że nie wiadomo, z której strony i jak. I gdzie? Wytyfy, no jak? Nie jestem dzisiaj też w formie, sorki. Sorki, sorki, nie jestem w formie. Ale pewnie gdyby nie dostała z tych kuli, to pewnie bym sobie przeszedł na łatwo. No dobra. Dobra, już jest. Pewnie będzie Cannon Climb. Nie, Pivot Push. Pivot Push. Czy Pivot Push? Nieważne. Jak chcecie, to sobie mówcie. Fajnie, że jestem na pierwszej pozycji, więc będę mógł być dosyć pierwszy. Co mi może pozwolić łatwiej wygrać. Skaczemy, jest. Przeszłem z pierwszymi. Okej. No to już na 100% praktycznie mam wygraną. No shit. Ale dobra. Dobra, wygrałem. W top 3? W top 3? Top 3. Okej. Koniec gry, dobra.